Gotowy jesteś?
No.
Dobry wieczór, witajcie jeszcze raz. Chciałam się z Wami podzielić pewną przygodą polityczno-intelektualną, którą przeżyłam tydzień temu. Dotyczy ona poezji Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Najpierw tutaj puszczę Wam pewną muzykę. Jest to poemat Niebo złote ci otworzę, śpiewany przez Ewę Demarczyk.
No to głośno było.
Szkło bolesne, obraz dni, która czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zetrzyj z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych
Czarny pył. No właśnie, to jest pieśń końca lat 80., a to jest to, powiedzmy, co no, przynajmniej ja słuchałam, ponieważ jestem absolwentką liceum Stefana Batorego. No i Krzysztof Kamil Baczyński, był uznany, że tak powiem, wtedy za bohatera narodowego i uczyliśmy się jego poezji w szkole, do której on sam chodził, w której był też absolwentem. No i właśnie nie tylko uczyliśmy się poezji, także ja uczestniczyłam w kółku teatralnym i recytowaliśmy jego poematy, inscenizowaliśmy właśnie dzięki też muzyce Ewy Demarczyk. No i bardzo mnie to wszystko wzruszało wtedy, pamiętam. I czułam jakoś taką więź z tym poetą, pomimo tego, że no, powiedziałabym, że żył krótko, pisał wiersze patriotyczne, no i zmarł w powstaniu, prawda? Zginął w powstaniu, z którym już wtedy ja się nie zgadzałam. Ale czułam jakoś, że coś w tym jest, w tej poezji, prawda? Tak jak Państwo tutaj słyszeliście, może nie słyszeliście, to zachęcam. Ewa Demarczyk, Niebo złote ci otworzę. Jak się w to wczytacie albo wsłuchacie, to zobaczycie, że jest to poezja smutna, nie tylko tragiczna, smutna, ale jest w czymś jakaś taka gorycz, że wysyła się młodego człowieka na straty do tej wojny, która być może nie ma sensu. I być może ten bezsens tego powstania właściwie ja już czułam w tej poezji. A dzisiaj dowiedziałam się czegoś nowego, dzięki temu, że jest internet i że są też ludzie, którzy robią nowe badania. Otóż dowiedziałam się, że Krzysztof Kamil Baczyński, bohater narodowy z liceum Stefana Batorego, był lewicowcem, komunistą, ba wręcz nawet trockistą.
I to po prostu można znaleźć najzwyczajniej w świecie na stronie Wikipedia poświęconej Baczyńskiemu. Także są inne strony internetowe, które odkryłam. Zachęcam, poezja.pl, tam jest wiele życiorysów poetów i między innymi o nim jest normalnie, że nie tylko, że jego, no powiedziałabym, biografię, o której się uczyliśmy, ale też się dowiedziałam o tym, że miał zostać malarzem, że jego ojciec zmarł przed wojną i że musiał wtedy już zarobić na życie bardzo szybko i był też świadom tego, że prawdopodobnie wojny nie przetrwa, że będzie musiał w niej umrzeć i dlatego bardzo szybko w ciągu 3 miesięcy napisał wszystkie swoje 100 poematów, które są tym, co po nim pozostało. I stąd też z tej strony internetowej, także z Wikipedii, dowiedziałam się właśnie o tej grupie trockistowskiej Spartakus, do której należał. A dlaczego zainteresowałam się Krzysztofem Kamilem Baczyńskim teraz? Dlatego, że chciałam, w 3 lipca były urodziny więźnia politycznego Europy Zachodniej, Juliana Assange'a, dziennikarza więzionego w Anglii. No, ja angażuję się bardzo w jego uwolnienie, gdyż jest on typowy więzień polityczny, prawda? Jest ścigany przez Amerykanów za to, że opublikował dokumenty świadczące o zbrodniach wojennych w armii amerykańskiej. No i na tego 3 lipca, na te urodziny chciałam znaleźć jakiś poemat o wolności. Szukając właśnie w swoich tomikach poezji, no nie mam ich wiele niestety w domu, no ale już jest dużo rzeczy na internecie. Między innymi mam Broniewskiego poezję, więc zachęcam też Państwo do tego, żebyście ją sobie przeczytali, bo Broniewski też naprawdę... Broniewskiego oczywiście uczyliśmy się na pamięć w szkole w PRL-u i naprawdę to nie była strata, to była naprawdę wielka rzecz, żeśmy się jego uczyli. Dlatego, że jak ja przypominam sobie, jak uczyliśmy się na pamięć wiersza Bagnet na broń, który zaczyna się słowami: kiedy przyjdą podpalić dom twój, ten, w którym mieszkasz, Polska. Jak człowiek młody coś takiego słyszy, to od razu po prostu aż dreszcze mnie przechodziły. I rzeczywiście zrozumiałam, że dla tych ludzi to było na serio, prawda, ten patriotyzm. To nie było tak jak nas, że to udajemy i tak dalej, i w tej poezji Broniewskiego dla mnie było coś takiego jak przywiązanie do ziemi, ale też taka wiesz, wielka gorycz, że no niestety jako komunista jest się zmarginalizowanym w swojej ojczyźnie. Jest też taki fajny, jest też ten poemat Żołnierz Polski, który też się zaczyna takimi słowami. Ze spuszczoną głową powoli idzie żołnierz polski z niemieckiej niewoli.
To też pamiętam, że ten smutek tej poezji bardzo kontrastował tak naprawdę z tym właśnie hura patriotyzmem polskim, takim właśnie, że robimy powstania, że idziemy na wojenkę, ten taki tradycyjny właśnie, ten taki, który mamy dzisiaj w wersji oficjalnej. To bardzo to kontrastowało i tak mnie zastanawiało to, że ci poeci w gruncie rzeczy, oni lepiej czuli odczucia ludzi niż jednak no, władzę, prawda? I do <laughs> dzisiaj tak jest. Tym bardziej, że właśnie no, odkrywam później ten poemat Wolność Baczyńskiego, ale za chwilę o tym jeszcze powiem. No Broniewski, powiedziałabym, nie za bardzo znalazłam w tym tomiku coś, co by podchodziło pod kwestię Juliana Assange'a, natomiast dzięki temu przeczytałam sobie także poezję Herberta, Ważyka, Różewicza, Gałczyńskiego i Szymborskiej, które miałam w takim tomiku kupione na początku lat 90. No i wtedy się zorientowałam, że tak dużo tych wierszy o wolności nie ma. Szuka się wolność, także w internecie. Poezja polska wolność to w XX wieku niewiele wychodzi, a Polacy tak dużo mówią o wolności, prawda? Zwłaszcza polska prawica, ta wolność, ta wolna Polska. A tutaj zero wiersza o wolności. To jest nawet coś dziwnego. Zapewne w poezji XIX-wiecznej bym znalazła, prawda, Mickiewicz, Słowacki, nie wiem, Krasiński, na pewno pisali o wolności, ale to ja tak mówię, bo już w tej chwili to przyznam się szczerze, że nie pamiętam, bo to ze szkoły, a ponieważ nie mam tychże książek w domu, to poza tym chciałam coś z XX wieku dla Juliana Assange'a. I w tym momencie, czytając sobie tę poezję, oczywiście poematy Różewicza, Gałczyńskiego są bardzo smutne też, mówią wiele o wojnie, mówią o śmierci, mówią o obozach koncentracyjnych, mówią o tym, że ta wojna, ten kataklizm, który spadł na Polskę, na polski naród, polski lud, absolutnie nie miał nic w sobie bohaterskiego, absolutnie tu nie ma hura patriotyzmu. Ale co mi się też nie podobało w tych wierszach, czego ja wtedy nie widziałam, jak je czytałam, to to, że jest tam taki rys prozachodni bardzo. Na przykład Pan Cogito Herberta. Pan Cogito podróżuje wszędzie, on sobie jeździ do Włoch, gdzieś tam patrzy na piramidy, no identyfikuje się z tą wieżą Eiffla czy z tą Notre Dame, już tam nie pamiętam. I Szymborska tak samo, ciągle szukają tej kultury zachodniej w Polsce, albo odwrotnie, gdzieś tam chcą jeździć, pojechać, nie mogą. Tak się zastanawiałam sobie, myślę, mój Boże, to są poeci, których w końcu uczyliśmy się na pamięć za PRL-u, no. A oni nie piszą nic o polskim narodzie tak naprawdę. Oni nic nie piszą o polskich robotnikach. Piszą o, powiedziałabym, wolności inteligencji, prawda, nie? Ale o tym, dlaczego ten polski robotnik dla niego ważne jest, żeby ten PRL został, jakie są jego problemy w tym PRL-u, absolutnie ci ludzie się z tym nie identyfikują. I w tym momencie zrozumiałam, w jakimś sensie zrozumiałam, dlaczego polska inteligencja tak naprawdę w 1989 roku mogła już tylko odejść od robotników i nie wspierać absolutnie sprawy robotniczej. Być może mnie to jakby tak otrzeźwiło czytanie tych poematów. I dlatego Baczyński, który zginął w powstaniu, trzeciego dnia powstania, właściwie bardzo się nadawał jego poemat do wolności dla Juliana Assange'a. Był bardziej na czasie Baczyński właśnie niż ci wszyscy ludzie, którzy są naszymi bardziej współczesnymi poetami. To też jest bardzo ciekawe, prawda? Chciałam wam przeczytać ten wiersz, gdyż ten wiersz mówi o po prostu wolności wewnętrznej i też ma taki rys krytyczny wobec powstania, wobec wysyłania faktu, że wysłano młodych ludzi na rzeź bez sensu tak naprawdę i że jedyne, co im pozostało, to ta wolność wewnętrzna. Oczywiście poemat można łatwo znaleźć na internecie. Wystarczy wrzucić wolność Krzysztof Kamil Baczyński. Jest sporo nawet tych wierszy. Udało mi się ten wiersz przetłumaczyć na francuski. Bardzo byłam z siebie <laughs> zadowolona, gdyż nie jest to takie proste. I dzięki temu właśnie tłumaczeniu mogłam bardziej właśnie wejść w atmosferę, w jego atmosferę i zrozumieć, o co tu chodzi. Jeżeli nie jestem dobrą aktorką, to przepraszam Was, po prostu przeczytam. Krzysztof Kamil Baczyński, Wolność. Przebudź się, jesteś wolny, choćbyś jak w ziemi duch szedł dołem dookolny. Przebudź się, jesteś wolny, zbudź tylko słuch. Otworzysz bramy gwarne i łuki triumfalne muzyki, która w chmury trwa dymami pożarów, z dołu do góry. Otwórz oczy, to jesteś tryskającym powietrzem, zdrój żywy. Żeś przez ciało przykuty i żeś ciała upływem, żyj w wietrze. Albo cheruba nazwij i uczyń mocną nazwy, i uczyń z niedojrzałych wrzące sokiem obrazy. I rzeknij, niech się stanę w nich, albo niech się staną. Wtedyś lękom wygnany, burzom cichym przyjaciel, w snów srebrnym majestacie. A jeśli nie uwierzysz, żeś wolny, bo cię skuto, będziesz się krokiem mierzył i będziesz ludzkie dłuto, i będziesz w dłoniu jęty i przez czas, przez czas przeklęty. Bo tym, co w nim przystają, otworzy chwilę, zgasi i nim sen rozpoznają, i nim opłaczą ciało, przykuci martwą chwałą, miną, zostanie wolny, tworzeniem dookolny.
Liberté przetłumaczyłam na francuski. Zachęcam do czytania i słuchania poezji.
A to przeczytaj po francusku.
Dziękuję. Chcesz na francuskim? To jest na moim Facebooku. Bo to dla Assange'a to mam na Facebooku wrzuciłam. Oto zanim to znajdę, albo na komputerze, będzie łatwiej. Czekaj, bo na Facebooku przeczytam, bo na francuski oczywiście tłumaczenie poezji polega też troszeczkę na przerobieniu jej, więc ja troszeczkę...
Ale on to co? On to pisał w czasie powstania?
Wszystko pisał w czasie wojny, w 42, trzecim, właściwie w 43 napisał. Nie wiadomo kiedy, niektóre poematy właściwie nie wiadomo kiedy powstały, no bo po prostu to zostało zachowane po nim i niektóre wiersze nawet są, jakby to powiedzieć, to nie są, trudno mieć o jej interpretację, jako że on miał tylko lat 23, więc ani nie miał czasu doskonalić swojego warsztatu, ani nie miał nawet zbyt wiele czasu, żeby no, opublikować coś, porozmawiać, prawda, o tym, co opublikował. Jedyne, co przeczytałam, bardzo mnie to wzruszyło też, to to, że niektórzy jego przyjaciele zachęcali go, by nie walczył w powstaniu, dlatego że był tak cenną osobą intelektualnie i umysłowo. I on jednak nie chciał, bo przecież wiedział, że będzie oskarżony o tchórzostwo i nie chciał stchórzyć. Nie chciał, musiał po prostu iść. Wiedział, że idzie na rzeź, ale nie mógł odmówić. I to jest właśnie ta tragedia, o której on pisał.
No, no chyba.
Znaczy, być może tej tragedii trzeba się w to wczuć trochę, trzeba się w ten ambians wczuć, jak jest po prostu tej śmierci, tej wojny.
No. Wydaje mi się, że prawdziwa tragedia tych młodych powstańców to była taka, no, że oni usłyszeli o powstaniu PKWN-u i chcieliby w porozumieniu z Armią Czerwoną i Ludowym Wojskiem Polskim wyzwolić Warszawę, a równocześnie no tutaj włodarze Warszawy, czyli Niemcy, jak i tacy przybrani włodarze Warszawy, czyli rząd emigracyjny w Londynie. Jedni i drudzy nie chcieli tutaj się dogadać z Armią Czerwoną, no to musiało się skończyć rzezią, no ale tragedia powstania nie polega na tym, że 200 tysięcy ludzi walczy z 6 tysiącami przeciwników, bo jakby no, na papierze to się wydawał łatwy pojedynek. No to o czym się nie mówi przy Powstaniu Warszawskim, to że po pierwsze Armia Krajowa była no, formacją wyjątkowo nieudolną.
Tak. No, w jakimś sensie była to zdrada też po prostu, wysłanie ludzi na rzeź i tak dalej.
Nie, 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 no Boże, no 200 tysięcy, 200 tysięcy przeciwko 6 tysiącom, no to już jest takie założenie, że po prostu
To jest... No tak, ale no to nieuzbrojeni przecież byli cywile, no nie ludzie... Nie...
słuchaj, no w Jakby wydaje mi się, że żołnierze walczący, zresztą propaganda antykomunistyczna pokazująca na przykład bitwę pod Stalingradem także pokazuje, że żołnierze Armii Czerwonej byli słabo uzbrojeni. Ale jednak ci słabo uzbrojeni żołnierze Armii Czerwonej potrafili się bić. No.
No, żołnierze i żołnierki, dodam, że sporo kobiet było.
Albo i żołnierki.
No.
No niestety no, ludzie z Armii Krajowej nie potrafili się bić. No z czego to wynikało? No, wynikało to z tego, no, że po prostu taktyka czekania tutaj z bronią u nogi, żeby nie prowadzić walki z Niemcami i po prostu niech cała walka, która się toczy, niech będzie na froncie wschodnim, a rząd londyński przyjdzie na gotowe, żeby w ostatnim momencie za 5 dwunasta, jak tutaj się będą toczyć walki na terenach polskich, to oni nagle się objawią jako ta prawdziwa siła rządząca Polakami. No, gdyby przez 5 lat oni prowadzili działania zbrojne przeciwko okupantowi, no, porównajmy to sobie, nie wiem, no, z różnymi konfliktami zbrojnymi, które mają miejsce dzisiaj, no, w takim Afganistanie. No to przecież jak tam weszli sobie Amerykanie w 2001 roku, no to ci talibowie uzbrojeni, którzy w jakieś tam, nie wiem, niektórzy w prymitywną broń, niektórzy może w coś bardziej ten, no ale jednak no, jest to naród zacofany, średniowieczny, ileś tam różnych po prostu.
A armia amerykańska im troszeczkę z tego średniowiecza technologicznie raczej wspomogła wyjście, natomiast <laughs>
Ale no, oni tą walkę prowadzą przeciwko Amerykanom od lat 20 jakoś no.
z większym zacięciem, prawda? Być może jednak ludzie nie wierzyli po prostu w to powstanie. Możemy ja nie wiem, co myśleli tacy ludzie jak Baczyński, wiedząc o tym, no, że Armia Czerwona jest, no na pewno o tym wiedzieli, jako że była po drugiej stronie Wisły, ale co myśleli, to trudno powiedzieć.
Nie no, słuchaj no.
Trzeba by się wczytać po prostu w to, co napisali i tak dalej.
Słuchaj no.
No.
Polskie elity, polska inteligencja była wychowywana w kulcie Piłsudskiego.
No Baczyński raczej nie, no jako że był lewicowcem.
A no nie no, jako absolwent liceum w II Rzeczpospolitej, no może,
Myślę, że raczej był... On nie lubił tego liceum. Ja się dowiedziałam, że on strasznie nie lubił tej szkoły, ale to co teraz się dopiero dowiedziałam.
ale ten kult Piłsudskiego musiał być obecny, no.
Oczywiście, że był obecny, no oczywiście, że był bardzo obecny nawet.
No i czego on się nauczył z kultu Piłsudskiego? No, że Polska odzyskała niepodległość w ten sposób, że debile, którzy prowadzili między sobą wojnę, się wykrwawiali, a Piłsudski sobie spokojnie czekał tutaj z Sosnkowskim czy tam z jakimś innym w tym Magdeburgu, grali w szachy i czekali, aż a tamci się wyrżną. No.
Broniewski fajnie pisze też, dużo jest poezji Broniewskiego właśnie o wojnie, pierwszej wojnie tak naprawdę. No.
W każdym razie, że najlepiej nie wojować, niech walczą inni, a jakby no, zadaniem światłych elit jest przyjść na gotowe, kiedy tamci są osłabieni wojną. Tylko problem jest taki, no jeśli w narodzie wszyscy się postrzegają jako uczniowie Piłsudskiego i wszyscy chcą grać w szachy w Magdeburgu, a nikt nie chce walczyć, No to wtedy jest dramat, no bo nagle się okazuje, że jest 200 tysięcy powstańców, z których to każdy powstaniec myśli, a ja jestem zbyt inteligentny, ja mam zbyt wiele talentów, żebym to akurat ja umarł, no.
No właśnie, to znaczy, jakby to ci powiedzieć, to mówisz rzeczy obrazoburcze bardzo. No akurat myślę, że nie wiem, co ludzie tak naprawdę myśleli, no ale myślę, no, że niestety ten nieszczęsny Baczyński poszedł na rzeź i to jest właśnie bez sensu tak naprawdę.
No dobra, a twoim zdaniem to ten Baczyński, to on miał talent poetycki, czy to po prostu wyciągnęli kogoś, no, że trzeba mieć jakiegoś bohatera, no.
Ja lubię, no bo to nie, moim zdaniem miał talent i to duży, bo jeżeli w momencie, kiedy człowiek tłumaczy poezję i musi naprawdę zrozumieć, o co mu chodziło w jednym zdaniu, to w tym momencie widzi, o co chodziło tak naprawdę.
Hmm?
No, wiadomo, że był to człowiek młody, no niedokończony, że tak powiem. Miał zostać malarzem w dodatku, no. Przecież on miał studiować na Akademii Sztuk Pięknych, no więc nie miał być właśnie, w końcu studiował polonistykę, ale tak naprawdę jego to nie pociągało. Zaczął pisać po to, żeby coś zostawić, bo nie zdążył zostawić żadnej innej spuścizny i tylko to, co mógł napisać na prędce jakby. Więc na pewno są tam, ja nie wiem, nie znam się tam za bardzo na poezji, na literaturze aż tak bardzo. Na pewno są jakieś rzeczy niedokończone, są rzeczy, których nie rozumiemy, dlatego że jest zbyt wiele aluzji, przecież była i cenzura, i strach, prawda, przed tym, że jakiś wiersz taki zbyt dosłowny, no to można było od razu dostać kulę w łeb. Więc jest dużo aluzji różnych, których nie rozumiemy. Ja myślę, że talent miał, dlatego że te obrazy, na przykład jak ja słucham Demarczyk i te obrazy po prostu, te obrazy mnie chwytają, wiesz, i w poezji o to chodzi. Chodzi o to, żeby te obrazy cię chwytały.
No to wiesz, bardzo ciekawe to, co powiedziałeś, że był trockistą. No bo to mi się jakoś komponuje no, w cały ten obraz trockizmu i powstania warszawskiego. No bo z czym mi się kojarzy trockizm? No trockizm, który poznałem w Warszawie pod koniec lat 90., no to to byli ludzie, którzy przyjechali z Londynu. Pracownicza demokracja z Londynu.
No, w latach 90. XX wieku, tak, no.
Właśnie tam ta właśnie CWI to też z Londynu. Więc no, a sam zresztą Trocki, jak tam wyjechał na zachód, no to te główne jego książki antystalinowskie, no to on pisał, bo miał tutaj zatrudnienie, już tutaj jakby zapłatę za te książki od Amerykanów z kolei. Żeby tylko skalował Związek Radziecki, no to oni będą płacić. No, że taki rzadki przykład w dziejach rewolucjonisty, że jeszcze nie napisał książki, a już dostał zapłatę. Ja też tak bym chciał.
No dobrze, ale on już był na wygnaniu, no.
Tak, ale nie, no wiesz, no.
Więc żyć, coś musiał żyć, w końcu jest kapitalizm, no.
Ja na przykład, wiesz, bardzo, a to co, nie może pracować w ochronie?
<laughs> Posady nie miał, no.
W chłodni nie może pracować? Do fabryki nie może pójść?
Widocznie nie, jakoś widocznie nie.
Wiesz, no, Mógłbyś...
Wielu intelektualistów lewicowych nie chce się parać taką pracą i wolą doktoraty, jak wiesz o tym.
No tak, tak. Nie, nie, no więc ja uważam, że no zamiast się jakby prostytuować Amerykanom i za ich pieniądze szkalować Związek Radziecki, większy tutaj korzyść dla świata byłby z Trockiego, jakby on na przykład no, poszedł do kopalni i po prostu zaczął uczciwie pracować.
No.
Ale dokończę z tym, no, że mamy z jednej strony ten trockizm, który gdzieś tam właśnie ma swoją siedzibę w tych krajach właśnie imperializmu anglosaskiego. Z drugiej zaś strony, no to mamy właśnie to powstanie warszawskie, inspirowane także przez tą delegaturę z Londynu, no, że i dlaczego? No jednych i drugich łączy jakaś taka forma właśnie, czy to antysowietyzmu, czy rusofobii, ale w każdym razie no, lepiej jest bezsensownie zginąć, niż na przykład napisać tutaj telegram do towarzysza Stalina. Planujemy powstanie, dogadajmy się, żeby tutaj jak najmniej ludzi zginęło, żebyśmy mogli wyzwolić stolicę Warszawy, stolicę Polski, tak jak Kraków, no, że bez ofiar w ludziach, bez ofiar w budynkach, że po prostu no, jeśli dało się wyzwolić w taki sposób, właśnie marszałek Koniew tam otoczył ten Kraków i jakoś tam zrobił takie czary mary, dogadał się z Armią Krajową.
Tak, Malinowski, tak. Panie, oni przecież wcześniej to trenowali na innych miastach, przecież w ten sposób też Odesę wyzwalali, to ja się w Odesie uczyłam, jak z kolei zwiedzaliśmy Muzeum Wojny w Odesie, to tam pokazują, jak to okrążenie dopracowali. Akurat oni mówią o swoim generale Malinowskim, który nosi polskie nazwisko, który właśnie opracował taką taktykę po prostu wyciągania tych wojsk w pole, żeby nie otaczały miasta. I w ten sposób też Odesę uratowali, którą musieli przecież odbijać. Nie tylko na Rumunach, ale także na Niemcach, którzy po prostu przyszli potem w sukurs, prawda, Rumunom. No. Także to i ciekawe jest to, że w Muzeum w Odesie na przykład piszą o tym, że w ten sam sposób został Kraków wyzwolony. To też jest ciekawe. No. No nie wiem, być może masz rację, wiesz, ja z kolei myślę, że ci ludzie pokolenia Baczyńskiego, czyli ci młodzi, no tak jak nas szumnie uczono Kolumbowie, prawda, rocznik 20, ja myślę, że oni jednak byli dosyć krytycznie nastawieni do Polski pułkowników, do tych, co uciekali przez Zaleszczyki i że odwrotnie, tak naprawdę gdyby oni mieli jakąkolwiek moc decyzyjną, a tej mocy nie mieli, bo byli za młodzi, to być może oni właśnie by taki telegram do Stalina wysłali, no może tacy głupi nie byli w końcu. Właśnie w tej twórczości takiej ja odnajduję taką inteligencję, takie coś po prostu, wiesz?
No nie wiem, no dla mnie jakby podstawowe pytanie, no jeśli jest komunista, no to jest antyimperialista. Jeśli jest antyimperialista, no to główną potęgą imperialistyczną na świecie jest Wielka Brytania. No i Ostatnia rzecz, jaką bym robił jako antyimperialista, no to słuchać jakichś piesków, które tam tutaj wykonują polecenia Churchilla, no. No bo jakby z perspektywy Churchilla, no to takie rozwiązanie no było jak najbardziej logiczne, no.
Może, ale to my z perspektywy czasu to tak widzimy, słuchaj, jeszcze w ówczesnym czasie ja sobie mogę sobie wyobrazić, że byli ludzie, którzy trockizm brali na poważnie. Może niekoniecznie tak w sposób taki bardzo antyradziecki, ale Trocki to był po prostu, to był wielki zwycięzca po prostu w rewolucji. No przede wszystkim to był stwórca Armii Czerwonej. No.
Jezu, słuchaj, no, ale słuchaj, jest
Także to bardzo dłuższy czas jednak taki jego obraz na Zachodzie.
mnóstwo postaci, które były w swoim czasie zasłużone, a w swoim czasie stały się renegatami.
No, oczywiście.
I trzeba wiedzieć, kiedy ktoś się staje renegatem. Nie wiem, Kautsky. Jako redaktor czwartego tomu Kapitału i współpracownik Engelsa, no to tutaj papież marksizmu i brawo. Jako później renegat potępiający rewolucję październikową, no to niestety no już jakby no, drogi się rozchodzą. No podobnie rzecz wygląda no, z Trockim, no, jako jeden z liderów rewolucji październikowej, tutaj lider Armii Czerwonej na frontach właśnie wojny domowej. No, można tutaj dużo komplementów pod adresem Trockiego dać. No, z drugiej strony, no, jako później no, człowiek, który wyjechał na zachód i szkalował ten Związek Radziecki, no to mnóstwo było takich, no nie wiem, jakiś Józef Światło, jakiś tam Leszek Kołakowski, jakiś, nie wiem, Jacek Kuroń, że
A potem Michnik, nie, Michnik wyjechał, Kuroń nie wyjechał, nigdy nie szkalował, to Michnik wyjechał.
Stefan Courtois, założyciel tego Czarnej Księgi Komunizmu. No, Kowalewski tutaj odpowiedzialny, jakby Kowalewski, który no, zasłynął wspieraniem faszystów ukraińskich i popieraniem właśnie obalania pomników Lenina na Ukrainie i represji wobec Komunistycznej Partii Ukrainy. No to jest...
<laughs> Zgadzam się, podsunęłam ci akurat no, postać, że tak powiem, jeszcze żyjącą, no ale krytykę należy wykonać.
<laughs>
Słuchaj, ja myślę, że gdyby Baczyński przeżył, na pewno by udało mu się jakieś miejsce w PRL-u znaleźć. Nie należałby do żadnych narodowych sił zbrojnych. To jest najważniejsze.
A co sądzisz o tym, że on jest idolem prawicy?
Znaczy to, że jest idolem prawicy, zważywszy na to, jak mnie uczono o nim w Batorym, to wcale się nie dziwię, no bo to jest, ja przecież się nie dowiedziałam w Batorym, czy ja się uczyłam w Batorym, przecież, no to jak ci mówię, kółko teatralne, studiowaliśmy tam poezję, żeśmy ją inscenizowali, przecież ja absolutnie nawet nie wiedziałam, że on jest lewicowy, ja nawet nie pamiętam, czy się uczyłam, że on do PPS-u należał, no, oficjalnego PPS-u.
Hmm? A nie boisz się, że ty tą dzisiejszym właśnie tutaj ujawnieniem informacji, że Baczyński był komunistą, że ty mu zrobisz krzywdę?
No ale przecież to jest na internecie, to jest nawet na Wikipedii, to nie...
No tak, ale to...
Znaczy, naprawdę, ja byłam sama zdziwiona, ponieważ no, cieszę się, jak pojawiają się nowe biografie. Na przykład Broniewskiego, bardzo dobra biografia się ukazała niedawno. Nie powiem, jaki autor, ale to na pewno znajdziecie. To jest niesamowite książki się zaczynają po prostu, są wydawane. I ja się bardzo cieszę. O, tutaj mam książkę o Konopnickiej, książka twojej małżonki chyba, prawda? Iwona Kienzle, Maria Konopnicka, gdzie dowiaduje się właśnie, że Konopnicka napisała Rotę za pieniądze, a tak naprawdę interesowała się, oczywiście interesowała się wolnością Polski, ale przede wszystkim wolnością właśnie ludu, chłopów, no i także wolnością kobiet. No i dowiaduję się pewnych rzeczy, których nie wiedziałam. No i to są książki nowe jednak. Być może w Polsce nie wolno pisać o historii w sposób, powiedziałabym, obiektywny, natomiast można o literaturze i dlatego ciekawsze rzeczy się pojawiają o literaturze i o poezji. I naprawdę myślę, że to po prostu no, warto dalej ciągnąć tego typu badania, tego typu dociekania. I naprawdę, a co do Broniewskiego, to naprawdę zachęcam, bo to też jest niesamowita postać i to jest człowiek, który wiele rzeczy ciężkich przeszedł i który no, dał się zmanipulować przez ten system prawicowy tak naprawdę. On sam o tym pisze w poezji, nie? Że żałuje za te legiony tak naprawdę, że on poszedł się bić gdzieś tam na Ukrainie, że poszedł zabijać Ukraińców za Piłsudskiego. On tak naprawdę żałował tego. Przeczytam po francusku? Będziemy kończyć.
No, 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 dawaj.
Liberté. Krzysztof Kamil Baczyński. Réveille-toi, tu es libre. Même si tu marches en rond sur terre comme un esprit errant. Réveille-toi, tu es libre. Éveille juste ton écoute. Tu ouvriras les portes animées et les arcs de triomphe qui ouvrent la voie vers les musiques qui se lancent vers le ciel, comme des colonnes de flammes qui montent vers les cimes. Ouvre les yeux, c'est toi qui es l'air vivifiant, la source de la vie. Si ton corps est un poids, alors deviens un flux, deviens de l'énergie. Ou bien appelle un ange et donne un nom aux forces. Et ce que tu ne peux voir, touche-le en toi comme un fruit goûteux. Et dis, je suis en vous. Et dis aussi que ceci soit. Alors tu deviendras libre de l'angoisse, tu deviendras l'ami des orages, et tu deviendras le seigneur du royaume des rêves. Et si tu ne crois pas pouvoir être libre parce qu'on t'a entravé, si tu mesures tes pas, si tu comptes sur les outils humains, tu ne resteras qu'un instrument dans les mains étrangères, en ces temps maudits. Ceux qui resteront à jamais coincés dans ces temps maudits sont ceux qui ne se réveilleront pas à temps, et avant même d'avoir eu le temps de pleurer leur corps mort, cloués par une gloire stérile, ils trépasseront. Mais survivra celui qui est libre, celui qui est un cercle parfait et créateur. Dziękuję.